Dzień dobry. Tytuł może nieco przewrotny, ale co ja mogę przejrzeć w samochodzie, który od spodu wygląda o tak. Właściciel używa go, jak widać, zgodnie z przeznaczeniem. Mamy ten samochód tutaj po roku od zabezpieczenia. Robiliśmy to woskiem. Jeśli dobrze pamiętam, był to wosk jeszcze mokry, ten Pro z Innoteka. No na razie jedynie widać, że on jest zabezpieczony błotem, piaskiem, kurzem, drobnymi kamieniami i tym wszystkim, co się udało nazbierać na tych pięknych szutrówkach. Pokażę Wam tutaj też miejsca, które zostały zabezpieczone i tak naprawdę widać, że są to miejsca, w które zupełnie nic nie wpada. Popatrzcie, tak jak tutaj, ten wosk jest praktycznie czysty. Podobnie czysty jest tu za kołem, tu w ogóle to nie jest zabrudzone, czyli chlapacze i nadkola plastikowe spełniają swoją funkcję. No ile tego jest nazbierane tutaj gdzieś w okolicach belek, w wahaczach, tych wszystkich zamkniętych profilach i ile tego będzie w osłonach, co mnie w sumie najbardziej ciekawi, tego dowiemy się już niebawem. Chciałbym Wam pokazać, jak ten samochód zniósł ten rok i 20 tysięcy przebiegu, bo tyle ma obecnie, a u nas był chyba albo przy 300 km, albo przy 3000, tego nie pamiętam. Dlatego pokazuję Wam go takiego, jakim on tutaj przyjechał. Nie pokazuję Wam tego auta już rozebranego, umytego, żebyście też widzieli, jak to wygląda, co tutaj się dzieje, ile tego jest w stanie się nazbierać za rok, jeśli używamy samochodu nie tylko asfaltowo. Popatrzcie w to moje ulubione miejsce. Ile tutaj jest narośnięte tego wszystkiego w kielichu, ile tam pryska spod koła i jak to się pięknie tam też odkłada. A tutaj jeszcze przednie wahacze, półosie, zwrotnice. Ja Wam to wszystko pokazuję w takim stanie, w jakim to przyjechało jeszcze przed myciem, żebyście też mogli później, jak już to umyjemy, pokażę Wam, jak ten wosk się zachował. Bo tak jak widzicie tutaj, ewidentnie tutaj był jakiś kamień i ten wosk tutaj w tym miejscu odprysnął. Zobaczymy, jak dużo takich miejsc znajdziemy na całym samochodzie. Samochód przez cały rok nie był przez nikogo podnoszony, to widać. Nie ma żadnej skazy na progach, które zamknęliśmy masą.
To jest dokładnie o w tym miejscu. Widzicie, tutaj nikogo nie było. No i w tym momencie byłbym pierwszą osobą, która swoją ciężką pracę musiałaby zniweczyć. W związku z tym podnieśliśmy to tu w okolicach miejsc, w które wklejamy stopki za takie dość twarde profile. I z tyłu też tutaj pod podłużnicą, gdzie jest to na tyle twarde i sztywne, że można to podnieść, a nie musimy uszkadzać tej powłoki, którą tutaj tak żmudnie nakładaliśmy. Zobaczymy, jak się nam zachowały te właśnie nacierające tutaj miejsca wahaczy czy zwrotnic, bo już tutaj widzę, że bardzo duża ilość odprysków jest, więc jednak, tak jak wspominałem niejedno i niewielokrotnie, wosk nie ma odporności mechanicznej, tak jak jakieś lakiery poliuretanowe. Zobaczymy, co nam z tego wyszło. Pomyjemy to, ściągniemy te wszystkie osłony, wyczyścimy i zobaczymy wtedy, co spod tych warstw, dosłownie warstw, bo zobaczcie, ile tego tutaj jest, piasku, brudu, tych wszystkich naleciałości, tego, co się do tego wosku przykleiło. Też zobaczymy, ile brudu się do wosku przykleiło i dlaczego wosk suchy, czyli ten dry, który stosujemy, jest trochę lepszy od mokrego, bo po prostu mniej się brudzi, mimo że oczywiście ma jakieś tam swoje wady, ale ma też wiele zalet. Pokażę Wam również wydech, który wtedy lakierowaliśmy. Tak jak wspominałem, samochód nie był już u nas nowy, tylko był lekko używany, gdzie już były jakieś tam rdzawki. Mimo wypiaskowania wydechu i pokrycia go lakierem termicznym, no to po myciu się dowiemy, ile nam z tego lakieru termicznego tutaj zostało. To będzie też odpowiedź dla Was, czy estetyka, czy to robić, czy tego nie robić, bo ja nikogo tutaj do niczego nie namawiam, nikogo na nic nie naciągam, jak mi to było tam zarzucane. Ja Wam po prostu pokazuję te samochody takie, jakimi one są. Te komentarze są moje do nich czasem może i trochę mocne, ale no, tak jak wspominałem, no nie bardzo dopuszczam tą motoryzację w formie, w której ona jest obecnie. W związku z czym no też jakoś się tam na ten temat chcę wypowiedzieć. Nie będę piał z zachwytu nad rzeczami, nad którymi no piać nie wypada. Tu macie drugą stronę, też właśnie nadkole, o jedno, drugie.
Tu ten zamknięty kielich. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to była właśnie ta rawka, w której w tym otwartym profilu tam kielicha rosła już trawa po tych 2 miesiącach użytku, kiedy właściciel jeździł jeszcze zupełnie zadowolony ze swojego nowego samochodu. Myjemy to, znaczy myjemy, no na razie rozbieramy, pościągamy te wszystkie osłony od spodu, część tych nakładek pozrzucamy i dopiero wtedy będziemy ten samochód ponownie podnosić i brać się za niego z myjką. Wtedy też pokażę Wam, ile zostało piachu i jakiegoś brudu w tych osłonach, bo to będzie bardzo ciekawe doświadczenie. I wtedy też Wam pokażę, jak ten samochód będzie wyglądał po umyciu, ile z tego wosku się uszkodziło. No bo popatrzcie na stan tego podwozia, a raczej na stan jego uciapania. No to nie jest użytek asfaltowy, to jest samochód, który dzień w dzień goni po jakiejś szutrówce, po jakichś kamieniach, nieutwardzonych drogach. W związku z czym zapewne tych uszkodzeń tego wosku będzie tutaj sporo, co chociażby widać po tym drążku. Przyjrzyjcie się tutaj. O, tutaj widać, że tu cały czas coś w ten drążek leci, w związku z czym no, poobijało ten wosk do gołego lakieru. I to są właśnie miejsca, gdzie będziemy musieli porobić jakieś zaprawki. To samo mamy na wahaczu, czy tutaj też sporo takich kropek. To są wszystko odpryski po kamieniach i na to żaden wosk nie będzie odporny. Dlatego też nauczony już jakimiś tam doświadczeniami, teraz w tych, które woskujemy obecnie, robimy na tych nacierających punktach jakąś tam kropkę z masy, żeby ta masa troszkę amortyzowała całe to dziadostwo, które leci spod kół przednich właśnie prosto na tylne. Te wszystkie kamienie, te wszystkie żwirki, jakieś tam piaski grubsze, no i wszystko ogólnie, co wypadnie spod koła, żeby gdzieś tam się odbić pod podwoziem raz drugi i wylądować albo za samochodem, albo gdzieś na szybie na przykład jadącego za nami. Rozbieramy dalsza część za moment, że pozostańcie nastrojeni i zobaczymy, co nam z tego wszystkiego tutaj wyszło. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Mamy zdjęte nadkole. No i tutaj wosk trzyma się, nie ma tutaj żadnych ubytków ani nic, no bo to jest pod nadkolami, więc tu już macie odpowiedź na to, odporność na solankę i na jakieś tam drobne zanieczyszczenia. To była pierwsza nasza rawka. Ja sprawdziłem w kalendarzu, jak to wyglądało. To była nasza pierwsza rawka na wosk. W związku z czym my nie zrobiliśmy tutaj tych płytek, bo ich jeszcze wtedy w ogóle nie było. To był wymysł jakiś dosłownie parę miesięcy później, kiedy Jakoś po prostu dotarło do mnie, że to jest absurd, że nawet jeśli wywoskujemy ten profil, to on może być pełny. No i to właśnie tutaj się stało. Zobaczcie, on jest pełny. To nie jest, że tam jest trochę, tutaj jest pełno. Takiego mokrego, o, piachu. Tu ten profil jest dosłownie pełny. O, proszę. No i teraz tak, ja już bogatszy o różne tego typu doświadczenia, te blaszki montuję w każdej rawce. To jest domyślnie, to jest w cenie tego podstawowego pakietu wosku, bo to jest tak zwane obligo. Tutaj, jako że najgorzej jest robić po sobie, no to będę to musiał teraz wymyć, wyczyścić, zmyć wosk, odtłuścić to i te blaszki tutaj wkleić i dopiero to ponownie zawoskować. Trudno się mówi, ale no właśnie po to mamy, w sumie nie tylko po to mamy te roczne przeglądy, mamy je również po to, żeby ewentualne własne błędy, czy też jakieś niedociągnięcia wyłapać i no w miarę możliwości je od razu poprawić. Po to też, żeby zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje po tym roku, po dwóch. No nikt nie jest nieomylny, mimo że wielu ludzi twierdzi, że oni robią coś tam najlepiej na świecie, wyznaczają standardy czy coś tam jeszcze, to jak najbardziej ja mogę w to wierzyć, ale nikt nie urodził się od razu z jakąś cudowną wiedzą. Tu jest kolejna rzecz, którą wam chcę pokazać. Tyle narosło na amortyzatorze. To jest dokładnie ten sam temat. O, patrzcie, ile tego tutaj jest. To wszystko trzeba będzie wymyć, wypłukać. Myjcie te podwozia po zimie, nie musicie robić tego tak kompleksowo, no bo my tutaj zrzucamy nadkola, zrzuciliśmy wszystkie plastiki ze spodu, to wam zaraz pokażę, i właśnie dostajemy się w takie miejsca. Jedźcie nawet na myjnię, schylcie się pod ten samochód, przyklęknijcie gdzieś tam przed nim, czy pod nim, czy obok niego. Umyjcie to lancą, wsadźcie tą lancę w nadkole, nie bójcie się, nic się tutaj nie stanie. Wypłukacie, im więcej wam wypłynie, tym lepiej dla was. No nic tego nie zastąpi, żadne deszcze, żadne, nie wiem, myjnie ze szczotkami, z myciem podwozia. Nic wam tutaj tak dokładnie nie wejdzie jak lanca na myjni bezdotykowej. Przechodzimy na drugą stronę. Ja wam spróbuję to jeszcze tutaj też pokazać. Tak nam wygląda druga strona. Dokładnie ta sama sytuacja. Też tutaj tej płytki nie ma, ale już niedługo będzie. Też w amortyzatorze jest, o, do pełna. I zobaczcie też, ile jest na nadkolu nazbierane. O, takiego mokrego piachu, który sobie tutaj cały czas siedzi i kwitnie. No i tu progi, dolna część. O, proszę, tu leży listek.
Wygląda na listek brzozowy bądź lipowy, nie wiem, nie znam się na tym, ale tutaj też jest pełno mokrego piachu. To jest akurat plastikowy element, więc to tutaj nie przeszkadza, ale tu już jest stalowy i już on, jeśli by nie był zawoskowany czy zabezpieczony w jakiś sposób, on już by nam tutaj zaczynał kwitnąć. Nic, na razie tyle. Umyjemy to i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Teraz jeszcze tylne nadkole. No tutaj, gdzie nadkole nie zasłania, to mamy brudne, a tu, gdzie zasłania, to mamy czysty, piękny wosk. I popatrzcie, mimo tego, że cały czas to wszystko tutaj jest de facto w takiej, nie wiem, inhalacji wodno-solankowej, bo przecież z tych nadkoli, jak one nasiąkną wodą, to później wszystko odparowuje do góry. Tutaj nic się nie dzieje. Także kolejny jakiś tam przykład, że ten wosk działa, że to nie jest tylko takie placebo i robienie kasy, tylko rzeczywiście mamy tu pokazane, że no po roku się nic nie dzieje. Ja wiem, że w antykorozji rok to jest w ogóle kpina i nie ma tutaj w ogóle o czym opowiadać. Ale no też pojawia się wiele zapytań od Was. Dzwonicie, pytacie, a ile ten wosk wytrzyma, a czy jest sens to robić, a czy to co roku trzeba odnawiać. No to właśnie nie, tego nie trzeba co roku odnawiać. To się kładzie raz i to ma działać. Jeśli jest uszkodzone mechanicznie, jeśli jest odprysk, jeśli jest gdzieś ślad po kamieniu, przedrapane, przerysowane, wtedy trzeba uzupełnić to właśnie tam punktowo. Ale to nie jest tak, że od samej wody ten wosk wam po roku spłynie, jak to niektóre produkty są, że tam nazwy nie wymienię, myślę, że się sami domyślicie. Tutaj to nic się z tym nie dzieje. O tu zobaczcie, tu jest taki grubszy naciek, a on jest cały czas jeszcze mokry, no bo to jest pro. Tu jest suchy, także odciski palca zostają. Teraz będzie można sprawdzić, że to ja robiłem. Ale poza tym nic się z tym woskiem nie dzieje, nic nie pęka, nie łuszczy się, nie odchodzi, nie wiem, nie spływa płatami. No aczkolwiek jest to też kwestia tej, powiedzmy, chorej przygotówki, gdzie my to rzeczywiście nie tylko tam ociapiemy, ale myjemy to z ręki, odtłuszczamy to później, no czymkolwiek tam do odtłuszczania, ważne, żeby odtłuścić i żeby było czyste. I dopiero na to kładziemy ten wosk. Dzięki temu on się rzeczywiście trzyma, on nie ma jakichś problemów, powiedzmy, jakościowych. Oczywiście czas to zweryfikuje i jeśli uda nam się zobaczyć ten samochód za rok, za dwa, za trzy, mam nadzieję, że właściciel tutaj zajrzy, szanując to, na co wydał pieniądze, to będziemy w stanie to jeszcze jakoś zweryfikować. Będziemy w stanie też zweryfikować kilka innych moich pomysłów, które tutaj zostało zaszczepione. Ale póki co, no to właśnie pokazuję Wam, jak to wygląda po roku, po tych 20 tysiącach. Taki to jest zwykły, standardowy przebieg statystyczny na samochód. Część robi oczywiście więcej kilometrów, no ja troszkę więcej jeżdżę, ale są też ludzie, którzy robią 5000 w roku. Więc myślę, że to jest taka fajna, powiedzmy, mediana. Zobaczcie, jeszcze fajnie w wahaczach tam widać, ile jest osadzone tego piachu i brudu tam w środku. To wszystko będziemy musieli zaraz wypłukać, wymyć. No tymczasem właśnie podnosimy i bierzemy się za mycie tego podwozia. W takim filmie, przeglądzie powiedzmy rocznym nie mogło oczywiście zabraknąć słynnego gniazda. Najbardziej kontrowersyjny temat, jeśli chodzi o RAV4, pomijając wygłuszenie. Zobaczcie, to jest gniazdo, które ja zawoskowałem. Moment, może przyświecę tutaj coś. Zobaczcie, ono zostało zawoskowane i ono teraz wygląda na wciąż świeże i czyste, mimo tego, że nikt go tutaj nie mył, nie czyścił, nic z nim nie robił. To nawet ten ekran, który tutaj widzicie, on jest wciąż czysty, bo wosk nie dopuścił do niego ani wody, ani też żadnej soli. Nawet to zakucie w środku, które ja tam wywoskowałem, które jest ze zwykłej stali, ono jest czyste. Teraz zobaczymy, jak tę próbę czasu zniosło to, co ja robię, czyli właśnie to uszczelnianie tego gniazda zwykłym woskiem do profili, czy tam do karoserii, jak zwał, tak zwał. Mamy je, tak jak tutaj widzicie, brudne, niedotykane, odkąd tutaj byliśmy ostatnim razem. Weźmiemy i odkręcimy z niego śrubki. O, dobra, kręcimy jedną. Pierwsza i druga. Poszło. No i zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Wypinamy tą magię. Proszę, czyste gniazdo, tak jak je zabezpieczaliśmy. I tak dalej nie jest nigdzie zoksydowane, skorodowane. W związku z czym, tak jak wam mówiłem, niewiele trzeba, żeby to lipne rozwiązanie poprawić. Zostawiamy to, bo ja teraz chcę to złożyć na świeżym wosku, więc tylko to wepniemy. Jak sobie to wszystko później tutaj umyję, to zawoskujemy to jeszcze raz i złożymy na świeżo i będziemy wiedzieć, że już nie musimy tutaj właściwie co roku zaglądać. No a teraz już obiecany wcześniej konkurs. Na sam koniec. Tutaj, tak jak widzicie, leżą wszystkie z plastiki ze spodu z RAV4. Wszystko, co z tego samochodu pięknego zdjęliśmy. Mamy osłonę pod przednim zderzakiem, mamy osłonę pod silnikiem plus tą małą blaszkę. Pod wydechem mamy dwa przednie chlapacze, mamy przednie nadkola, dwie osłony, a raczej trzy łączone ze sobą na środek. No i dalej mamy tylne nadkola, tylne chlapacze i osłonę spod silnika elektrycznego tylnej osi. Ja może tylko przybliżę zawartość tej osłony. Jest liść dębowy, jest spękane błoto z Sahary i jest trochę zwykłego polskiego piachu. Teraz co ja zrobię z tym wszystkim? Ja to wszystko planuję wyczyścić. Poświęcę na to trochę czasu, ponieważ najpierw chcę z tego zeskrobać cały ten brud ręcznie, jakimś skrobaczkiem, szczotką czy czymś. Potem wsypać to wszystko do worka i finalnie to zważyć. To będzie moje zadanie. Waszym zadaniem będzie odgadnięcie, ile wagowo, czy gramów, czy kilogramów możecie podawać w dowolnych jednostkach, łącznie z jednostkami po przecinku, ile wagowo właściciel tej pięknej RAV4 woził ze sobą dodatkowego towaru, ponieważ to się nie wzięło znikąd. Jak zapewne wielu z Was wie, Toyota w swoich oficjalnych materiałach tłumaczy, że nie konserwuje samochodów, ponieważ zwiększa to ich masę i ta masa byłaby niehomologowana. W związku z tym ja chciałbym zapytać, jak widzą homologacyjnie wożenie ze sobą x kilogramów takiego mokrego dziadostwa. Czy to homologacja uwzględnia, że robi się osłony pod samochód W których po roku użytkowania zbiera się tyle brudu, bo dołożenie na samochód powiedzmy kilku kilogramów konserwacji to już jest złe, niehomologowane i wpływa wydatnie na zużycie paliwa, a to oczywiście na ekologię i wszyscy umrzemy. Ale wożenie ze sobą tak pi razy oko z pół wiadra takiego dziadostwa na samochodzie już nie wpływa absolutnie na nic i tylko zielone listki, a raczej brązowe, tak jak tutaj widać, się za samochodem sypią i on jest wtedy w pełni ekologiczny. Także jeszcze raz, ja to wszystko myję, czyszczę i ładuję do worka, a wy w komentarzach zgadujecie, ile tego wszystkiego było. Ja zaraz, jak to skończę, znaczy zaraz, podejrzewam, że za kilka godzin, jak skończę to wszystko zeskrobywać stąd, to ja to oczywiście od razu nagram, żeby mieć już podkładkę pod ten konkurs. I dajmy sobie na to powiedzmy tydzień od dziś, w następną niedzielę, o ile dożyjemy i nie będziemy jeszcze świecić, to zrobimy sobie podsumowanie tego konkursu i wyłonimy jego zwycięzców. Pytanie pomocnicze jest, co to jest za samochód? O, tak on wygląda. Myślę, że niektórzy sobie bardzo elegancko tutaj poradzą, ale jest to takie pomocnicze pytanie, które nie wpływa na wynik konkursu, ale bardzo miło będzie, jeśli odpowiecie. No a teraz nagrody. Nagrodą za miejsce pierwsze, czyli zwycięstwo w tym konkursie, jest taka nasza nowa firmowa koszulka, która nie wzięła się znikąd, bo jak zapewne wiecie, to nie jest tylko praca, ale to jest jakaś dziwna, masochistyczna misja zabezpieczenia tych samochodów, żeby one zbyt szybko nie zgniły. Taka koszulka, podajecie rozmiar, to jest jako miejsce pierwsze. W komplecie do koszulki jest puszka naszego suchego wosku. Kolor sobie możecie wybrać, albo to będzie brązowy, albo to będzie bezbarwny. Tutaj macie pełny wybór. Za drugie miejsce, które będzie bliżej tego pierwszego, jest puszka Pro litrowa. Też sobie będziecie mogli wybrać kolor pod warunkiem, że będzie to bezbarwny albo czarny. No i trzecie miejsce to jest taka 500 ml puszeczka sprayowa, też suchego. No wosk na razie Póki co jeszcze w oficjalnej sprzedaży tutaj nie jest, aczkolwiek już chodzą słuchy, że pojawią się litrówki suchego, tylko oczywiście jak zwykle nikt nie wie kiedy. Tutaj są nasze nagrody w całej ich okazałości. No a w tle samochód, który bardzo będzie mi miło, jeśli odgadniecie, co on jest za jeden. Przypominając, konkurs kończymy za tydzień w niedzielę. Zresztą znajdziecie to jeszcze w opisie filmu. No a tymczasem miłej zabawy. Tak sobie siedzę, skrobię, wydłubuję tutaj. No takie drobiazgi. Zobaczymy, ile tego będzie całościowo. Dalej skrobię, już coraz bliżej, coraz mniej nam tego zostało do wyskrobania. No to mamy to wyskrobane. Przy czym zobaczcie, że to jeszcze wszystko trzeba umyć, ile jeszcze tam w tym siedzi. Ale nic, na razie ładujemy to wszystko do worka. Jak załadujemy, to idziemy z tym na wagę.